Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak wyłączyć hibernację oraz jak zmienić czas aktywności ekranu, kiedy on się wyłączy. Jest to nieraz uciążliwe, bo jak zostawimy włączonego laptopa, gdzieś wyjdziemy, za chwilę ekran nam wygaśnie, to jeszcze tam pół biedy, ale tam po standardowo chyba 15 minutach system przejdzie w stan uśpienia, w tak zwaną hibernację. Później jak go włączymy, hibernacja zżera niepotrzebnie dużą ilość pamięci RAM i nasz komputer może przez to troszkę wolniej działać. Więc nie przedłużając, żeby to zmienić, klikamy sobie tutaj na ikonkę baterii prawym klawiszem myszy, ustawienia zasilania i uśpienia, następnie wyłączanie ekranu i tutaj mamy informację, jeżeli nasz laptop jest podłączony do prądu, ekran wyłączy się, możemy wybrać jakiś przedział czasowy albo zostawić nigdy. Tak samo możemy zdefiniować, kiedy system ma przejść w stan uśpienia. Ja mam u siebie nigdy, jak będę chciał go wyłączyć, to wyłączę. Poniżej opcja, czyli jak system jest na baterii, możemy sobie wybrać albo tam ilość minut, godzin, albo też nigdy. I tak samo hibernacja. W standardzie system Windows ma chyba ustawione 3 minuty na baterii, po jakim ma się czasie ekran wyłączyć. Wiadomo, jeżeli nie jest to dla nas uciążliwe i chcemy sobie oszczędzać baterię, możemy sobie tutaj dać jakiś krótki czas. W tym poradniku to by było tyle. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, daj łapkę w górę, zostaw suba. Do usłyszenia w następnym. Trzymaj się, cześć.